Lenovo B590 to oferujący wystarczającą do codziennych zastosowań moc laptop z 15-calowym ekranem. Idealnie nadaje się na komputer domowy, który w razie potrzeby możemy zabrać wszędzie z sobą. Notebook został solidnie wykonany i waży około 2,5 kg. Ekran o przekątnej 15,6 cala i rozdzielczości 1366 na 768 pikseli jest pokryty powłoką antyrefleksyjną redukującą odbicia światła. Podświetlenie LED zapewnia niski pobór prądu. Wyświetlacz oferuje żywe kolory i dobre kąty widzenia. Wygodnie korzysta się z klawiatury z klawiszami o delikatnych, ergonomicznych wklęsłościach. Bardzo przyjemnie korzysta się też z umieszczonego nieco po lewej stronie touchpada. Nad ekranem znajduje się kamera do wideokonferencji. Złącze sieciowe umożliwia podpięcie się do sieci przewodowych. Używając łącz HDMI i VGA możemy wyprowadzić obraz na ekran monitora lub telewizora. Uniwersalny czytnik kart pamięci pozwala na przykład wygodnie zgrać zdjęcia wykonane aparatem. Akcesoria podłączymy przez 3 złącza USB, w tym jedno w najszybszym standardzie 3.0. Wbudowana nagrywarka pozwala zapisywać płyty i oglądać filmy z DVD. Procesor Pentium taktowany zegarem 2,2 GHz i 4 GB pamięci RAM zapewniają komfortową pracę w nowoczesnym systemie Windows 8. Na Lenovo B590 możemy używać darmowych narzędzi Office Web Apps pozwalających na tworzenie i edycję dokumentów z dowolnego miejsca na wirtualnym dysku SkyDrive. Z internetem laptop łączy się przez Wi-Fi, natomiast gdy kupujemy go w ofercie T-Mobile, otrzymamy również modem USB i abonament Blue Connect, które pozwolą nam łączyć się z internetem z dowolnego miejsca. Lenovo B590 to dobra propozycja za sensowne pieniądze. Porządnie wykonany laptop, który świetnie sprawdzi się w typowych domowych rozwiązaniach, takich jak przeglądanie sieci, korzystanie z pakietu biurowego czy oglądanie filmów. Dobrej jakości ekran, wygodna w użyciu klawiatura i przyzwoity czas pracy na baterii – wszystko to niewątpliwie zalety tego niedrogiego laptopa.